Jesteś fanem sportów motorowych? Musisz posłuchać tych niesamowitych faktów o Formule jeden. Myślisz, że znasz silniki F jeden? Zastanów się jeszcze raz. Obalmy kilka mitów. Mit. Samochody Formuły jeden mają największe silniki w sportach motorowych. Fakt. W rzeczywistości silniki F jeden mają zaledwie jeden przecinek sześć litra. Są mniejsze niż w większości samochodów rodzinnych. Ale jest tu pewien haczyk. Osiągają do piętnastu tysięcy obrotów na minutę. I dzięki systemom hybrydowym mogą dostarczyć ponad tysiąc koni mechanicznych. To szalona moc z tak małego silnika. Kolejny mit. Silniki F jeden wytrzymują tylko jeden wyścig. Nieprawda. Współczesne przepisy oznaczają, że każdy silnik musi przetrwać kilka wyścigów, co popycha technologię do granic możliwości. A oto ciekawostka. Zespoły monitorują dane silnika w czasie rzeczywistym, przesyłając terabajty informacji z powrotem do inżynierów podczas każdego wyścigu. Więc następnym razem, gdy usłyszysz, jak ktoś przechwala się rozmiarem silnika F jeden, sprostuj to. Są małe, ale potężne jak husaria. Chcesz więcej obalonych mitów F jeden? Obserwuj po więcej.